Jak to wyjąłem z opakowania, to powiedziałem mu, żeby się nawet wstydu nie robił i że trzeba kupić coś innego. Dzień dobry. Update sytuacyjny od końca poprzedniego filmu. Nic się nie zmieniło, bo to było wczoraj wieczorem, a dzisiaj jest rano. Z opcji, które zostały na szybko, w sensie, że trzeba zrobić. Zostaje zrobić odpływ, przewiercić się, przeciągnąć na dół, podpiąć do zbiornika, tylko z tym by trzeba było wjechać na kanał. Tam trzeba podpiąć jeszcze wężyk od tankowania, to znaczy on jest spięty, tylko biegnie pod samochodem. Trzeba go poupinać, wpuścić tutaj do butli i zapiąć do butli. To by było te, wtedy temat zamknięty. Czekamy na włączniki, ponieważ brakuje kilku do skompletowania. Są zamówione. No jak widzicie, podłogi nie ma za bardzo. Także podłoga jest do zrobienia, tylko musi wjechać na sam koniec. Lodówka w sumie też może wjechać dopiero jeśli zatankujemy gaz, jak go sprawdzimy. Stolik. O, mogę iść wyszlifować stolik. A nie, właśnie sobie przypomniałem, że go szlifowałem przed sklejeniem. Także jedyne co zostało to ostatnie cięcie tutaj tyłu, żeby się te dwie zjednały. I co? No i pociągnąć oleju woskiem najwyżej, pierwszy raz. I to by było z niego też na tyle na razie. A, nie pokazałem wam, zobaczcie co wczoraj dojechało. Przyjechała wieczorem laweta. Pan rozpakował, mówi, żeby zjechać. Ja w życiu czymś takim nie jeździłem, nie? Ale w sumie nie ma nic prostszego. Dwa pedały, gaz, hamulec, ręczny jak w tym. Do przodu, do tyłu. Idealny. Także tu będzie ciekawy projekt. Nie no, kamper to nie będzie, żeby ktoś nie myślał, nie? A, a propos, jeśli ktoś wie, to powiedzcie mi, jak jest z homologacją czegoś takiego? W sensie, jak to się może poruszać po drogach? Lub czy i dlaczego, lub y, dlaczego nie, lub dlaczego tak, jeśli ktoś się orientuje. Bo ja widzę, że to nawet ma numer W I N, ale nie widzę tutaj żadnych rejestracji na przykład. Także nie wiem, w jaki sposób to działa. Jak ktoś coś wie na ten temat, to ja bym się chętnie dowiedział. Z czystej ciekawości. Jak widzicie, jak się śpieszy, to nie ma, że boli. Panie, bo mnie już błędnik zaczyna świrować.
A jednak też masz wrażliwe.
No mam, nigdy nie mówiłem, że nie. No już siedemnasta to wypadałoby zupgrade'ować. Krzychu, jaką ty ładną podłogę zrobiłeś.
Dziękuję.
Tak jak widzicie, podłoga wleciała. Takie panelki, że praktycznie łącze nie widać, więc to jest takie jednolite. Winylek oczywiście.
Tu elegancko, tu jeszcze kawałek proszku. O, jeszcze niedorobione, o takie. Dobrze. Z rzeczy istotniejszych, jeszcze bardziej, e, to zatankowaliśmy gaz. E, jak to dobrze, że gazbank jest. <laughs> Także gaz przyjechał, gaz zatankowany, podpięty. E, zostały wykonane testy szczelności. Oczywiście profesjonalnym narzędziem, żeby nie było. I powiem wam, nigdzie nic nie leci. To znaczy leciało, ale trzeba było dokręcić. Ale to jeszcze w dodatku tutaj, na łączeniu tego, co niby oryginalnie już było skręcone. Także nie ma tragedii. Powinno działać. O, włączniczek dojechał nawet jeszcze, też założony już. A i co wam jeszcze pokażę. Także jak widzicie, piękny ledbarek wleciał. Aż bym sobie taki zamontował, ty też, Krzychu, nie? Ja wiem, że cię kusi. Jeszcze się namówimy. No dobra, u Krzycha jest priorytet. Albo będzie podłoga, albo będzie ledbar. Wszystko do uzgodnienia z Grażynką i... I będzie ledbar, nie? Taki o, metrowy sprzęcik. Mniej więcej metr chyba, dziewięćdziesiąt osiem centymetrów. Jakoś tak. Ale powiem wam, że przejrzałem kilka Chińczyków. Ogólnie powiem wam coś. Były Chińczyki. Zobaczcie, jakie tutaj Michał ładne Chińczyki kupił na tył. Gdzie one są? Jak to wyjąłem z opakowania, to powiedziałem mu, żeby się nawet wstydu nie robił i że trzeba kupić coś innego. Ten, wiecie, to nawet widać, jak diody są krzywo. A jak odpaliliśmy, to tak mniej więcej świeci tyle, co lampka z telefonu. Radiator plastikowy. Super. Zarąbiste. Dlatego wpadły takie. A te robią robotę. A i zapomniałbym dodać. Tu jest spore I P napisane. A powiem wam, że o, nawet szczeliny, tak jak tu widzicie, tam nie ma nawet gumki. A i co wam jeszcze powiem? Właściciel był na miejscu dzisiaj. Termin się nam przesunął o tydzień. Krzysztof, z uwagi na to, że mamy termin przesunięty o tydzień, to co, już idziesz do domku pewnie, nie?
Tak mi się wydaje.
siedemnasta siedemnaście to już nawet za długo. Dobrze, wiem, że chcesz skończyć, żeby, żebyś móc ten... Żeby sen był odpowiedni, nie? A no i jako, że test szczelności wykonany i zaliczony, to możemy wjechać lodówką. Ja myślę, że to był ten ostatni raz. Dobra, jako że mamy więcej czasu na tamto, to możemy porobić coś innego. Zobaczcie, uznaliśmy, że z kolegą wymienimy ten płyn hamulcowy w tym sprzęciku jego. Jak widać, dawno go nikt nie wymieniał. To jest nowy zakup, żeby nie było. Kolega dba. Ale poprzedni właściciel już tak chyba średnio. A że Tadzik się w góry wybiera wysokie, to niech płyn hamulcowy mu dobrze działa, nie? Dawaj!
I dzień dobry dnia kolejnego. Zobaczcie, prawie litr płynu przelaliśmy przez układ wczoraj, a stary płyn był mniej więcej taki. Wiecie, jak wygląda nowy. Jest w sumie w kolorze wody. Także pamiętajcie, wymieniajcie płyn hamulcowy. Producent mówi, że nawet co czterdzieści tysięcy. Ja już też powinienem znowu wymienić, kurde. A co zostało w autku? Yy, wykończenia na podłodze. Ale to Krzysztof się zajmie tematem. Tu trzeba zbudować ławeczkę, ponieważ w planie wyszło, że na razie tutaj zostaje podwójna ławka, a tutaj ma być taka ławeczka, coś w stylu jak u nas. Także ten temat doszedł. Tutaj jeszcze obudować tą rurkę, w sumie tą obudowę mam zrobioną, trzeba to tylko przykręcić i założyć. Tu jakieś takie wykończenia w rogach, coś tego. Tu lampeczka jest. Aha, trzeba założyć jedną osłonę na MaxFana. Nie wiem, czy wiecie, ale jak kupujecie MaxFana, to możecie w opcji sobie dobrać taką zasłonkę, żeby tu była ruletka do zasłaniania. Ma to jeden mankament, że wygląda trochę kiepsko, bo ta osłona jest taka, jaka jest, ale, ale właściciel chce nad tym MaxFanem nad łóżkiem mieć, no to tam założymy. Co dalej? Gniazdeczkę jeszcze tylko pozakładać to, co poprzychodziło. A, wczoraj założyłem zbiornik na dole i podpiąłem rureczkę. Teraz jeszcze tylko tą rureczkę tutaj podpiąć do tego i podpiąć wężyki. I testy wody. A teraz zrobimy test czegoś, co mnie zawsze zastanawiało. Czy pilot do MaxFana działa na wszystkie MaxFany? Czy jest przypisany? Tu mam dwa MaxFany, bo jest jeden tutaj i drugi tam. Dwa pilociki. Wyjąłem ten pierwszy. Uwaga. Na tego działa. No i zagadka rozwiązana. Czyli już wiecie, że jeśli macie pilota do MaxFana, możecie każdemu posterować MaxFanem. Jaka jest tylko zależność? Patrzcie, bo tutaj na pilocie jest status pokazany, czyli na przykład, że jest otwarty teraz, ponieważ ten był otwarty. Jeśli my podejdziemy do następnego, to pierwsze kliknięcie spowoduje, że on się dopiero z nim sparuje i sczyta jego status. Zobaczcie, i będzie tylko kliknięcie. O, widzicie? On teraz sczytał, że ten jest zamknięty i kolejnym kliknięciem już go otworzył. Ale możemy wrócić do tego i go zamknąć. Teraz jest status na tym, że jest zamknięty znowu. Jak podejdziemy do otwartego, klikniemy. Sczytał status, że jest otwarty. Drugie kliknięcie go zamknęło.
Zbudowałem sobie skrzynkę na bateryjki. Żartowałem, to nie była dla mnie bateryjka. Widzieliście taki wózek? A, pokazywałem wam go przecież ostatnio. Gdzie oni to chcą dzisiaj tym na lody pojechać, tak? Do Pasłęka. Czyli pewnie to już widzieliście, albo będziecie widzieć gdzieś na jakimś live'ie. Coś czuję. Ale powiedzcie, kto by nie chciał do kamperka tylu bateryjek sobie założyć? Do tego ile? Dwa panelki na dachu? Tak. Pewnie będziecie mieli możliwości sobie po Stegnie pojeździć takim wozem. Bo to na zlecenie komuś jest. Ze Stegny, nie? Także na wakacje do Stegny i pewnie spotkacie ten wóz gdzieś na promenadzie. Będziecie się mogli przejechać osobiście. Jak Krzychu, leje się woda, czy się nie leje?
Nie, ale już widzę gdzieś pewne, pewne miejsce, w którym może się pojawić.
A ty dopiero nalewasz. Spod tego, spod koreczka. Tu. O. Trzeba uszczelnić. Wazelinka, ja wam mówię, do tego jest najlepsza wazelinka. Standardowy wyciek. Płaci się krocie za ten wynalazek fiamowski. I zawsze to jest ten sam problem, że tutaj te króćce, one mają taki jakby szew od nadlewu. Jeśli tego się od razu nie pościna, nie wygładzi, no to nie ma szans. Tego już, to już jest tak dociśnięte, a to dalej leje, więc... Także do spuszczenia i jeszcze raz zabawa. Także jeśli macie to coś, to sobie zwróćcie uwagę na te króćce. Bo to jest masakra. Nie wiem, no to kurde chyba praktycznie w każdym jest problem z nim. Czy chociaż jeden był założony, żeby był jakiś sensowny. A mój wężyk się nadal sprawdza jak coś.
Dzień dobry dnia kolejnego. Niektórzy z Was pewnie widzieli poczynania wczorajsze tego wozu po mieście. Ogólnie to tutaj zrobione na siedemdziesiąt dwa wolty. Także to inna bajka. Ale teraz sobie wyobraźcie, że macie takie dwadzieścia cztery ogniwa, które byście sobie ustawili na dwanaście woltów. Trzymali w tym dwanaście woltów. To jest sześć razy pakiet po dwieście osiemdziesiąt, czyli to daje jakieś tysiąc sześćset osiemdziesiąt amperogodzin, jeśli dobrze myślę. Tutaj praktycznie wszystkie testy wczoraj wyszły pomyślnie, nie licząc kilku kapiących miejsc, ale to tak już z reguły bywa. Także koreczki podokręcane i tak dalej. Full test elektryki, czyli wiecie, odpalamy wszystko na maksa, obciążenie na maksa, wszystko co jest możliwe, wszystkie rodzaje ładowania i tak dalej, i tak dalej. Kamerka termowizyjna, sprawdzamy, czy coś się nie przegrzewa. To by pokazało wtedy, wiecie, jakieś ewentualne złącza, kiepskie złącza na przykład, nie? Także pod tym względem wyszło dobrze. Więc zostało kilka pierdółek, jak na przykład ta obudowa na MaxFana, której jeszcze nie ma. Kilka rzeczy przy podłodze i tą ławeczkę muszę skończyć. Zresztą nie wiem, czy wiecie o tej ławeczce. Chociaż może wam mówiłem, że tutaj ma przyjść taka skrzynka, ławka, jak na razie, bo chyba wam mówię. No, podstawa się od wczoraj skleiła. Tu są takie dwie listewki, ponieważ to są miejsca, w których przyjdą te śruby, które tam są do ławki. Także w tych listewkach się zrobi śrubki i to się przymocuje tam w ten sposób. No to ma być niby na jakiś czas, zobaczymy.
Myślicie, że uda mi się w ten sposób odznaczyć miejsce na śrubki? Taśma dwustronna. Poukładałem tu, gdzie są otworki ze śrubkami. Dwa się przykleiły, ale dwa nie. Dlaczego? Próba numer dwa. Z grubszą warstwą. Uwaga. Oj, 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 oj. Kurde, miało się nie przesunąć. Tam na maksa, tu na maksa. Mhm. No na pewno to tu nie ma być. Skąd to się tu wzięło? Jeszcze raz. No dobra, myślę, że to się sprawdziło. Taktyka się sprawdziła. Wszystko na swoim miejscu. No i co? Temat prawie gotowy. Tutaj skrzyneczka jest. Podobno tymczasowa. Zobaczymy na jak długo. Ogólnie wszystko poskładane. Jak mówię, Krzychu sobie jeszcze podłogę powykańcza. Tu i ówdzie. Jak widzieliście, wczoraj zabierałem się... Aha, bo to było wczoraj, zapomniałem wam powiedzieć. Dzisiaj jest sobota rano, dzisiaj już jest kolejny dzień. Zabierałem się tutaj, pod maską. I tam sobie trochę nagrzebałem, ale nie pokażę wam dokładnie co. Z uwagi na to, że tu chodzi właśnie o zabezpieczenie tego wozu. Wiecie, takie dodatkowe, żeby nie szło odpalić tego. A wiecie, co jest najlepszą opcją? Jakie jest najlepsze zabezpieczenie? Bardzo niestandardowe.
No, dlatego ogólnie nie pokażemy tutaj, co się działo, ale polecam sobie wziąć. W poniedziałek powinien mi przyjść taki elemencik jeszcze, bo można byłoby to zrobić bez elemenciku, tylko ja wam powiem, jaka jest różnica. A więc taki ogólny system można sobie zrobić jednym małym stryczkiem czy przełączniczkiem, czyli po prostu obwód, który chcemy tam rozpiąć, żeby samochód nam nie zapalił. Puszczamy sobie przez jakiś włączniczek, który gdzieś tam sobie chowamy. Tylko że taki włączniczek, jaki to ma minus? Jaki ma plus to, że weźmiemy sobie takie urządzonko? Ano największą w sumie jego zaletą jest to, że tam jest opóźnienie, takie, że jeśli go przychodzimy do samochodu, odpalimy samochód za jego pomocą i tak dalej i potem go używamy, to po wyłączeniu stacyjki on ma pewne opóźnienie, kiedy znowu zacznie działać, w sensie kiedy znowu rozetnie tą blokadę. Teraz jaka jest różnica? Jeśli byśmy mieli nasz zwykły pstryczek, który byśmy używali, powiedzmy, czyli coś tam, że klikaliśmy i to się złącza dopiero, wiecie, jak jest po stacyjce, napięcie. Teraz mamy akcję, że nam na przykład zgasł samochód na środku skrzyżowania. Niektórym to się zdarza, nie? No i zgasł nam samochód albo w innej skrajnej sytuacji. I teraz cofnęliśmy kluczyk, ta blokada się znowu rozpięła, no bo to było na jakimś styczniczku. I chcemy go odpalić z powrotem i znów, nie wiem, powiedzmy w panice znowu musimy kombinować, szybko odpalać, gdzieś tam klikać tego. Nie, w tym wypadku mamy pewien, pewien czas na to, że spokojnie go sobie odpalimy bez dodatkowego klikania. To po pierwsze. Powiecie, że moglibyśmy to zrobić zwykłym wyłącznikiem, który jest po prostu złączony i tak długo jak on jest złączony, tak tam to, tak długo nam to będzie działać, że to nie ma być tylko pstryczek, który ma zapiąć przekaźniczek i tak dalej, tylko że jaka jest znowu różnica. Ciekawe, na ile razy wychodząc z samochodu zapomnielibyśmy wyłączyć tego przełączniczka, tak żeby on znowu spełniał swoją funkcję, nie? No a tu macie opcję, że wyjdziecie i to się samo po prostu załączy za jakiś czas. Dlatego wolę użyć takiego małego urządzonka, tam za pięć dyszek, aniżeli właśnie w ten sposób, bo w sumie jest to pewniejsze. No, ogólnie to by było chyba tyle na temat tego urządzenia, bo więcej pokazywać nie będziemy. Wiecie, różni ludzie są. Ale ogólnie moim zdaniem jest to najlepsza metoda, ponieważ w każdym samochodzie można w sumie wymyślić coś innego, schować to gdzie indziej, rozpiąć coś innego i tak dalej. Także polecam. Oczywiście każde zabezpieczenie jest do sforsowania, tylko w tym przypadku chodzi o to, żeby ten czas forsowania móc jak najwięcej wydłużyć. Tutaj w kradzieży chodzi o kilka sekund, także tutaj kilkanaście lub kilkadziesiąt dodatkowych sekund, które może to utrudnić, już Wam może uratować to auto, więc... A, tak w ogóle to dzisiaj jest sobota i w sumie to za chwilę już się zbieram, bo yy, mamy znowu wycieczkę. Daleką. Jak z Elbląga to daleką dość. Ale tym razem to będzie nasz wóz. I patrzcie, w końcu wykorzystam to mocowanie tak jak jest przewidziane. Ten pas też może być. Biorę sobie ten pas. Przekładam go przez ten otworek tutaj.
Później tu przechodzi środkiem, wychodzi z drugiej strony otworem i się wpina do tyłu. A to można zapiąć. A tu można podpiąć pieska. O, i tak ogólnie to ma być zamontowane, nie? Ja myślę, że Michał się po prostu bał, że jak wyjedziemy tamtym, to ja szybko nie wrócę, więc powiedział, weź sobie to, tym szybciej objedziesz. No, to się jeszcze okaże.
Taniej.
No i teraz zobaczcie, jaka akcja. Wczoraj przyjechaliśmy na Śląsk, byliśmy na komunii urodziny i tak dalej. Patrycja miała tutaj zostać do środy, bo jeszcze ma kilka spraw do załatwienia. A ja dzisiaj w niedzielę wieczorem właśnie wyjeżdżając, od czterdziestu minut mniej więcej, miałem przyjechać z powrotem do Elbląga, bo jutro rano miał być klient. Nowy klient, istotna sprawa, wiecie, trzeba poogarnąć i tak dalej. No i co się okazuje? I tutaj macie przykład, że współpraca z ludźmi ogólnie nie jest, ogólnie nie należy do najprostszych. Mianowicie ktoś, kto był umówiony od bardzo dawna, yy, dzień przed yy, odpuścił sobie temat, powiedział, że jednak nie chce i tyle. Także widzicie, nieco to trochę psuje plany i tak dalej, ale no, no, no nic. Tak ludzie robią, nie? Michał ma ogólnie taki zwyczaj, że dzień przed serwisem, czy dzień przed umówionym terminem, zawsze dzwoni do klienta, potwierdzając. No i stawiam, że ten klient nawet by nie był łaskaw zadzwonić, powiedzieć, że jutro nie przyjedzie, gdzie ja bym czekał na niego w Elblągu od samego rana, bo, bo jest temat do zrobienia. No. Także co? No ja wracam. Pojedziemy w środę razem. Także Darku, mogliśmy się napić. Przepraszam, yy, zjeść ciasto jeszcze. Update sytuacyjny od końca kolejny. Yy. Panie, nie było w planie takich dalekich wyjazdów z progami, ej. Nie widać mnie w tym świetle w ogóle tu.
Go łączysz z tym przewodem, a tam, tam kończymy oczkiem, tutaj kończymy oczkiem i teraz tak, to...
Jak to się odpalało znowu? A nie, bo zaś za krótkie śrubki mam, ja pierd... No tu masz nagrywać, a nie... Ciemno z tej strony, co nie? Tą stronę lepiej? Tą stronę lepiej.
Ja już w pracy.
Czasem. Trochę filcu. E, I... Albo nie.
Ale żeby owiec wydoić?